Ja tylko przypomnę, że to działa tak, że jak mamy moduł z ujemnej liczby, to to jest to samo co moduł z tej liczby bez minusa, czyli to samo co ta liczba. Czyli jakby możemy powiedzieć, że moduł zamienia nam liczbę w liczbę ujemną, w liczbę dodatnią o tej samej wartości, o takiej samej odległości od zera. Dobra, no to w takim razie co my tu mamy? My mamy 5 minus 2 moduł plus 1 minus 6 moduł. No to co? To jak sobie odejmiemy, to jest 3, czyli mamy 3 w module, plus to jak odejmiemy, to mamy minus 5, tak, w module. No a tutaj korzystamy z tego, że no 3 to jest po prostu 3, tak, a minus 5 w module, no to jest to samo co 5 w module, czyli to samo co po prostu piątka. Czyli taka suma będzie równa 8. I to jest całe zadanie. Zawartość bezwzględna jest naprawdę łatwa, jak sobie ogarniecie takie podstawowe koncepty. Dzięki. Wpadajcie na inne filmy, oglądajcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Bardzo będę wdzięczny za jakieś komentarze i ciepłe słowo. To naprawdę motywuje do dalszego nagrywania. Polećcie znajomym, jak chcecie. Dzięki, do zobaczenia w następnym razem.